Pani profesor, jak od-, udaje się pani profesor odmieniać los pacjentów?
Szanowni Państwo, stwardnienie rozsiane to jest choroba, która w ostatnich latach przeżywa ogromny renesans. Mamy w tej chwili możliwość szybkiej diagnostyki, możliwości leczenia immunomodulującego i praca ta na pewno nie udawałaby się, gdyby nie nasz zespół. Zespół, który mam przyjemność, którym mam przyjemność kierować w Zabrzu, to zespół doskonałych specjalistów, neurologów, pielęgniarek, rehabilitantów, którzy każdego dnia z wielkim, z wielką pasją, z wielkim zaangażowaniem po prostu otaczają naszych pacjentów swoją opieką. To, co wydarzyło się w ostatnich latach w leczeniu stwardnienia rozsianego, pozwoliło nam absolutnie mit ciążący nad stwardnieniem rozsianym, mit wózka inwalidzkiego, niesprawności rozwiać, zmienić trochę wizerunek tej choroby, ponieważ my w tej chwili potrafimy tą chorobę ujarzmić, potrafimy ją zatrzymać. Ważne jest, żeby nasi pacjenci czy osoby młode, szczególnie młode kobiety, u których typowo pierwsze objawy choroby się pojawiają, jak najszybciej pokierowały się do neurologa, ponieważ szybka diagnostyka, szybkie rozpoznanie może okazać się kluczowe w takiej długoterminowej sprawności, ponieważ w tej chwili ten dostęp do leczenia w Polsce jest bardzo dobry.
Przypomnijmy, kilka rad, na co zwrócić uwagę, żeby w porę trafić do lekarza.
Stwardnienie rozsiane najczęściej objawia się właśnie u młodych kobiet pomiędzy dwudziestym a czterdziestym rokiem życia. Bardzo typowymi pierwszymi objawami jest pozagałkowe zapalenie nerwu wzrokowego, które objawia się nieostrym, zamazanym, zamglonym widzeniem. Często pojawiają się zaburzenia czucia, mrowienia, drętwienia, ale także niedowłady kończyn, zawroty głowy, niesprawność ruchowa, zaburzenia zwieraczowe, zespół przewlekłego zmęczenia. Generalnie możemy powiedzieć, że jeżeli u młodej osoby, która nie powinna mieć żadnych objawów neurologicznych, pojawiają się właśnie epizody, bo to jest taka też typowa manifestacja choroby, rzuty, czyli takie zaostrzenia, które samoistnie bardzo często ustępują. Niekiedy pacjenci w ogóle o nich zapominają. Jeżeli pojawią się takie objawy neurologiczne, powinny one zawsze prowadzić pacjenta do konsultacji neurologicznej.
Stworzenie centrum w Zabrzu to pani sukces, pani profesor, prawda?
Absolutnie jest to sukces bardzo wielu osób. Powiem, że jest to sukces naszej polskiej medycyny, ponieważ takie pierwsze w Polsce kompleksowe centrum diagnostyki i leczenia stwardnienia rozsianego to była wielka potrzeba naszych pacjentów w Polsce. Oczywiście w Polsce mamy dużo dobrych ośrodków S M-owych, ale brakowało nam takiego infrastrukturalnego, typowo nakierowanego na potrzeby pacjenta ze stwardnieniem rozsianym, czyli takiego pacjenta, który wymaga kompleksowości opieki, właśnie takiej infrastruktury. I to udało się, udało się stworzyć kilka lat temu, ale to jest absolutnie sukces zespołowy. W tym miejscu mogę podziękować wszystkim osobom, które włączyły się do zaplanowania, do wykonania, do przeprowadzenia tego projektu. I w tej chwili w Zabrzu mamy prawdziwe, takie z krwi i kości Centrum Stwardnienia Rozsianego, które na pewno dorównuje innym centrom stwardnienia rozsianego na świecie.
Co oznacza dzisiejsza nagroda dla pani profesor?
Dzisiejsza nagroda jest dla mnie wyjątkowa, szczególna. Jest to nagroda dla kobiet. Ja muszę powiedzieć, że bardzo cieszymy się, że w tej chwili w Polsce, dzisiaj zresztą mieliśmy tego okazję doświadczyć, jest wiele kobiet, które zmieniają nasz krajobraz w Polsce. Nie boją się, są odważne, są kreatywne i nie boją się marzyć. Dla mnie osobiście ta nagroda to wielkie wyróżnienie, wielka energia do tego, żeby nadal pracować na rzecz polskich pacjentów, pacjentów ze stwardnieniem rozsianym, a tak jak powiedziałam w czasie dzisiejszego wystąpienia z podziękowaniami, że twarz stwardnienia rozsianego to jest twarz kobiety, bardzo różnej kobiety. My mówimy o stwardnieniu rozsianym jako o chorobie o tysiącu twarzach i to jest prawda, ponieważ każda kobieta ze stwardnieniem rozsianym trochę inaczej choruje, ma trochę inne objawy, ma trochę inne rokowanie, inny przebieg. W związku z tym ta dzisiejsza nagroda to dla mnie ogromna, ogromne wzruszenie, e, ogromna inspiracja do dalszych działań. Jestem bardzo wdzięczna kapitule za e, dostrzeżenie tego, co na co dzień robimy. Ja nie robię tego sama, robię to z zespołem wielu również wspaniałych kobiet, które są wokół mnie, bo z kobietami wsp-, wsp-, pracuje się i współpracuje doskonale, tak jak dzisiaj słyszeliśmy.